Witam wszystkich. Wracamy z powrotem do Hondy. Udało się kupić kilka rzeczy, w sumie spieniężyć kilka rzeczy. Jak widzicie, Honda już nie ma wydechu. Sprzedałem ten wydech, który tutaj w sumie był. Dlaczego? Bo tak na dłuższą metę, jak się jeździło, trochę wkurzało mnie trochę to jego pyrkanie. W Suzuki mam wydech, który drze mordę, a to mi wystarczy. Udało się po taniości zakupić oryginalny wydech, w sumie za tłumik plus kolektor. Dałem stówę. Tłumik nie jest ani dziurawy, ani jakoś tam zmasakrowany. Końcówki są lekko podrdzewiałe. Będę musiał je albo dać do chromowania, albo po prostu zrobię te rurki z nierdzewki, wypoleruję. Zobaczymy. Potem podejmę decyzję. Przy okazji zapewne pamiętacie, tutaj miałem tą osłonę silnika lekko przygrzaną przez wydech po glebie, którą miał były właściciel. Także tą osłonę niepogiętą w miarę fajnym stanie udało się kupić także za stówę. Więc no, w takich pieniądzach żal było nie wziąć, bo prostowanie, lakierowanie tego w sumie wyszłoby więcej. Więc tutaj osłonę mam ładną, nie podziaraną jakoś mocno, nie poprzypalaną, nie pogiętą, nie połamaną. Jedyne co muszę zrobić, to muszę powymieniać te nity mocujące z tego względu, że są skorodowane. Jeżeli chodzi o kolektory, są niestety do wywalenia, ewentualnie do wyklepania, z tego względu, że tutaj było dość, dość mocarnie wbity tłumik do kolektora. Taką fajną, teraz mi się to podoba, jak rozbierałem się, to nie podobało, ale fajną opaską uszczelniającą i no niestety trzeba było to zrobić, rozdzielić siłowo. Ja swoje kolektory w sumie chcę zostawić. Prawdopodobnie będą lekko spolerowane, ponieważ nie wyglądają one teraz najlepiej. I tak no powiedzmy, że zaburzają ładny wygląd silnika, więc prawdopodobnie moje kolektory też ściągnę i je przepoleruję. Co jeszcze będę robił? Widać. Kupiłem nowe łożyska główki ramy. Dlaczego? Bo w sumie z trampkiem zrobiłem już ponad 50-60 km. Trochę jeździłem przed świętami Bożego Narodzenia na trampku, czy w Sylwestra, jakoś tak. I do wywalenia są łożyska główki ramy. Motocykl bardzo niestabilnie się prowadzi. Jest to związane z łożyskami, identyko miałem w GSX-erze. W GSX-erze ktoś po prostu za mocno dowalił i je uszkodził. Tutaj są prawdopodobnie już powybijane.
I ten motocykl no po prostu no, nie jeździ fajnie. W GSX-erze wymieniłem, uspokoiło się wszystko, jeździ się rewelacyjnie GSX-erą, więc tak samo zrobię w trampku i być może nakręcę coś o wymianie łożysk. W trampku na pewno jeszcze dojdą przekaźniki, które także będę montował. Z GSX-R zdemontowałem swój uchwyt na telefon, który pójdzie do trampka. Będzie także przekaźnik do ładowania i do jakiegoś tam zasilania. Czyli w sumie wpakuję tutaj trzy przekaźniki. Staram się nagrać o tym filmik i pokazać co i jak. Zobaczymy jak z czasem. No cóż, zabieram się za wydech, muszę go doczyścić, odtłuścić, pomalować, tak żeby był ładny. Ściągnę tutaj rurki, pójdą wek, spróbuję wypolerować, jak się nie da. Będę kombinował z nierdzewką. Jeżeli chodzi tutaj o osłonę silnika, zamontuję ją dopiero jak zrobię łożysko główki ramy. Dobra, zabieram się za czyszczenie wydechu. Zobaczycie ogólnie efekt końcowy, bo to no w sumie chyba nie ma co pokazywać, jak będę tutaj sobie szczoteczką leciał. Dobra, ja się zabieram za zabawę. I trochę zabawy i w sumie wydech do trampka wygląda tak. To jest ten sam tłumik, który Wam pokazywałem przed chwilą. Tutaj jeszcze swoje kolektory wydechowe postanowiłem doczyścić. Spróbuję to lekko podpolerować. No i jak dostanie temperatury, to mam nadzieję, że że się ładnie zabrązowi. Podobnie miałem zrobione w TDM-ce. Tak samo jak tu, to były zwyczajne stalowe kolektory, nie nierdzewki, więc w pewnym momencie to i tak zajdzie tutaj takim osadem, jak gdzieś tutaj jest. Ale w TDM-ce w sumie ładnie wytrzymało sezon. One zaraz po takim czyszczeniu dostały trochę temperatury. Ładnie zmieniły kolorek i nawet fajnie to wyglądało. Więc sądzę, że jak to doczyszczę, odpalę trampka, to nie powinno być źle. Dobra, zabieram się dalej za robotę. Kolektor wydechowy powoli mi się odrdzewia. Traktuję go kwasem fosforowym. Także tu, gdzie dałem radę sobie jakoś tam wyszlifować, to wyszlifowałem wszystkie takie wżery, które bym musiał bardzo mocno szlifować. Traktuję na razie kwasem, potem to postaram się spolerować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A ja wracam do łożyska główki ramy. Zanim pozakrywam osłonami, to pokazuję, jak to wyszło. Czyli tak, tutaj mamy ślady dość mocnej korozji, tak samo tutaj dół. Musiałbym to dość mocno szlifować, żeby wyszło tak jak tu.
Nie będę tego robił z tego względu, że to jest jedna osłona, tu jest druga osłona, więc będzie to zakryte. Tutaj rurę mam też spolerowaną, jej nie widać, ale po prostu pociągnąłem. Tu przy kolanku przyłączonym silnikiem jest ta sama historia jak tu. Była po prostu bardzo mocna, gruba korozja. Tego już się nie wyciągnie bez szlifowania, a nie zależy mi na tym, żeby odchudzać tutaj kolektor, więc w sumie zostawiam to tak jak jest. Czyli widoczna część ta jak najbardziej będzie się fajnie prezentować. Coś tu może być widoczne, chociaż tu jest zasłonięte. Nieważne, jest zrobione. Tutaj mam nadzieję, że w miarę fajnie się wybarwi. Zobaczymy jak odpalę i pochodzi trochę to. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cała reszta jest tutaj pomalowana farbą żaroodporną. Jest ona tam niby do 400 paru stopni. Powinna wytrzymać, zobaczymy. Dobra, zakładam tłumik, składam to wszystko do kupy. Zobaczymy, jak to będzie grało. I tak oto prezentuje się wydech w moim trampku. Czyli kolektory, mam nadzieję, że się ładnie zabarwią po odpaleniu i po pojeżdżeniu kilku kilometrów. Jeżeli chodzi o sam tłumik, jest odnowiony. Tutaj była jedna dziurka, którą musiałem zaspawać. No i wygląda to tak. Dobra, biorę się teraz tutaj za osłonę, poskładam, przykręcę ją. Były ostatnio gmole do kupienia. Fakt, że to było Hepco i Becker and Becker, czyli te takie słabe tutaj, zwłaszcza przy chłodnicy. I tak w sumie no, odpuściłem sobie sam, bo chyba jednak pójdę w Givi, ewentualnie w coś podobnego konstrukcyjnie. No ale mówię, no tak to by były jeszcze gmole. Na razie będzie trzeba poczekać, ewentualnie wyspawać sobie samemu swoje po prostu. Dobra, biorę się za osłonę i składam dalej tramposzczaka. I na koniec odcinka, tak na szybciutko, tak prezentuje się wydech oraz tutaj osłonka. Ja teraz zabieram się powoli za temat przekaźników. Co i jak przekażę oczywiście w odcinku. A na razie dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.